Z tej strony GROSZEK HD i dzisiaj jestem...
Mamy topkę Polski!
Nie, mamy topkę Polski, jestem ogólnie 100...
U mnie jesteś 105.
Który? A u mnie jestem 106.
Dobra.
Mamy to.
Dawaj, gramy jeszcze.
Mamy to. Topka Polski.
Dobra, kończymy ten odcinek.
Topeczka Polski.
Topę.
Tak?
Kto jest w topce?
Topka.
Groszek. Kto jest w topce? Groszek.
Przestaniesz, Dazyl.
I za to powinien być subik. U mnie, bo mu pomagałem, i u niego, bo on to był.
Congratulations. Dzisiaj nabiłem ponad 50 pucharków, żeby być w topce. Masz?
A wyszliśmy w sumie też na zero z tymi pucharkami ujemnymi wtedy.
Jest.
Jest art.
Dobra, ja idę do... My już kończymy ten odcineczek.
Pa.
Do usłyszonka. Trzymajcie się. Halo? I cześć. Ja oczywiście Manko z tej strony GROSZEK HD. Dzisiaj nagrywamy fragment do odcinka. Kamerzysta, co robisz? Dobra, dzisiaj nagrywamy fragment.
Już?
Włącz muzykę. Akurat mogę się inną, ale okej. Ja tu mam ważne rzeczy, więc nie...
Dawaj, 3.
No co mnie kamerujesz?
Dawaj!
Boję się.
Czy będziemy to... No. Juhu. I teraz zerujesz to.
Dawaj. Dawaj.
I teraz zeruj to. No zeruj to!
Dawaj. Dawaj to, dawaj, no.
No kurna, to.
No.
Raz!
Zdaj mi nerkę.
Nie, nie, nie.
Jeszcze zanim pan... Nie, poczekaj. Jak się czujesz? Czy jesteś mokry? Tak?
Jestem mokry.
To mi...
Ale ty jesteś w topce! Na 3, 2, 1, 0 już. 3, 2, 1!
Lecisz. Ale z tego będzie fun... Ale z tego będzie funny moment, chłopie.
Szybciej!
Dawaj.
Nie posikaj się.
No. Żeby ci nosem nie wyszło.
Ja pierdzielę.
Miało ci nie wyjść nos, ale ulizany ja. Ale ulizany. Ua, ua.
Nie!
Jesteś chory na łeb. No, oblałeś mnie Kolejny debil. Dobra.
Jest debilem.
Także ja spieprzam.
Przynajmniej mogę się wykąpać.
Wylewamy to w prawo Brawl Stars.
A i jeszcze jedno.
Ej, halo!
Jeśli chcecie, żeby on i ten drugi debil weszli tam do opuszczonego ośrodka, to zostawcie 10 łapek, bo inaczej to zabijemy jego.
I ten kamerzysta. <laughs> Nie jego.
Albo jego, głosujcie w komentarzach.
Albo kamerzystę.
Ja piję. Patrz, jak zeruję.
Albo mnie. No, żeś zrobił. Zajebiście. No to żegnaj się. Kurde, aparat byś oblał.
Jestem GROSZEK HD dzisiaj. Żegnam się w tym odcinku. Subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie. Do usłyszenia, trzymajcie się.